Bydgoszczy przypadł w udziale zaszczyt niezwykły, zaszczyt wielki. Witania w swoich murach szeregów polskich żołnierzy wracających po znojach manewrów, na których chlubnie złożyli egzamin ze swej gotowości do obrony rubieży Rzeczpospolitej. Właśnie w murach Bydgoszczy, która w najcięższych warunkach potrafiła pozostać Polską i nigdy nie żałowała ofiar krwi ani mienia, dokona przeglądu swych żołnierzy. Pierwszy żołnierz Rzeczpospolitej, wódz naczelny Armii Narodowej, marszałek Śmigły Rydz, spadkobierca ducha i czynu wielkiego marszałka. Tymi słowami zwrócił się do społeczeństwa przez audycję radiową prezydent Bydgoszczy Leon Barciszewski. O przygotowaniach do uroczystego przyjęcia w mieście zarówno powracających z manewrów oddziałów wojskowych, jak i mieszkańców miasta czy gości przybywających z całej Polski przeczytać można w najnowszej książce Krzysztofa Drozdowskiego Wojenne sekrety Bydgoszczy. Autor będzie teraz naszym gościem w programie Tydzień w Bydgoszczy.
Poznaj historię regionu. Radio Złote Przeboje. Złote Przeboje. Tydzień w Bydgoszczy.
Panie Krzysztofie, przede mną najnowsza książka Krzysztof Drozdowski, Wojenne sekrety Bydgoszczy. To jest kolejna książka o historii naszego miasta.
Trzynasta książka moja, a jedenasta o historii naszego miasta.
To jest niesamowite. Dlaczego pan tak drąży? Jeszcze ciągle są takie sekrety, które trzeba odkopać, znaleźć.
Dużo wolnego czasu. <laughs> Nie, a tak naprawdę no po prostu spełniam swoją wielką pasję. Kiedyś postanowiłem po publikacji pierwszego artykułu, że chciałbym napisać książkę. Napisałem, wydałem i tak powstają kolejne po prostu.
Ta jest o tyle wyjątkowa, że to jest zbiór artykułów. Jeśli ktoś czyta lokalne gazety, to mógł trafić na kilka z nich.
Tak, to prawda. Już od pewnego czasu, praktycznie od dwóch lat współpracuję z agencją wydawniczą C B z Warszawy i y, również z lokalną y, prasą. Tutaj i z Gazetą Wyborczą, z Gazetą Pomorską, z innymi y, nośnikami. I publikowałem różne materiały, felietony, czasami historyczne. I mm, wspólnie z wydawcą doszliśmy do wniosku, że jednak prasa to jest taki nośnik dosyć ulotny i to może szybko zniknąć z przestrzeni publicznej, a tego byśmy nie chcieli, bo to są dosyć ważne, małe artykuły, ale które wypełniają białe plamy w naszej historii cały czas. Oczywiście jakie to nie możemy powiedzieć, bo to sekrety przecież, chociaż coś pewnie dzisiaj jeszcze zdradzimy. No i stąd powstał pomysł na właśnie na tą publikację. To jest dla mnie troszeczkę nowum i nowum było na spotkaniu promocyjnym, bo zawsze kolejne moje książki miały jakiś jeden główny przekaz, a tutaj tych przekazów jest dwadzieścia jeden. One są praktycznie równorzędne. Wszystkie są dla mnie równie tak samo ważne. Więc było ciężko, jak w ogóle opowiedzieć ludziom, o czym jest tak naprawdę ta książka. Ale myślę, że się udało, a nawet y, moi czytelnicy powiedzieli, że to było jedno z najlepszych spotkań, z ciekawszych, ale to dlatego, że właśnie było tyle różnych tematów na różne tematy, więc każdy mógł coś dla siebie wybrać y, najlepszego.
No. No dobrze, no to jeśli ktoś nie był na tym spotkaniu, a chciałby poznać te wojenne sekrety Bydgoszczy, musimy trochę zdradzić jednak, no. O czym przeczytamy?
Trochę możemy.
O czym przeczytamy w tej książce w takim razie?
No praktycznie o bardzo wielu rzeczach. Tak jak wspomniałem, to jest dwadzieścia jeden tematów i to są na przykład e, szyfry, spiski, e, tajne bronie niemieckie, e, szpiedzy jak Jan e, Henryk Grzychoń, tutaj nasz bydgoski szef ekspozytury.
dwadzieścia jeden tematów.
To są również szpiedzy amerykańscy czy kanadyjscy, którzy w, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku próbowali szpiegować tutaj dla U S A na naszym bydgoskim lotnisku. Historia bardzo mało znana, zostali złapani i wydaleni tutaj z Polski z wielkim hukiem tak naprawdę, bo nawet film powstał na ten temat, taki propagandowy, dokumentalny. Wcześniej P R L się raczej nie chwaliła takimi osiągnięciami, że tak powiem, a tutaj postanowiono jednak zrobić z tego pewną fetę i pokazać społeczeństwu, jak bardzo prężnie ten wywiad P R L-u działa. W książce dowiemy się na przykład o tajnym schronie dla, przeciwatomowym dla prezydenta miasta Bydgoszczy, który znajduje się i jeszcze się znajduje przy ulicy Nowogrodzkiej dwadzieścia trzy A pod takim domkiem jednorodzinnym. Wiem, że ten budynek niedługo może ulec likwidacji, ponieważ należy teraz do szkoły, która tam jest obok i budynek cały razem ze schronem ma ulec likwidacji. Więc są ostatnie chwile na to, żeby go tak naprawdę zobaczyć. Mi się udało. Byłem w sumie razem z synami, obydwoma. Zrobiliśmy trochę zdjęć, dokumentacji technicznej i taka namiastka tego materiału znalazła się również w tej książce, a będzie dużo więcej w kolejnej, która w przyszłym roku się ukaże.
No tak właśnie myślałam, że pan to nie spoczywa, nie odpoczywa, tylko szuka. Czy to są takie sekrety, o których rzeczywiście nikt wcześniej nie napisał, nikt nie mówił? Czy jednak powraca pan do pewnych tematów, które już ktoś kiedyś poruszył, ale pan je tak bardziej po bydgosku?
W większości są to tematy, które tak naprawdę dopiero ja poruszyłem. Zdarzają się takie, jak chociażby wizyta Heinricha Himmlera, czyli szefa S S, i że każdy pisał, że Himmler był w Bydgoszczy i był gdzieś tam w październiku. I to tyle. Tak naprawdę dopiero ja rozwinąłem dalej, po co tu był, czego on od nas tutaj oczekiwał. O, nie mamy wyłączonego telefonu.
Jaka muza.
Gwiezdne Wojny, tak. Jestem wielkim fanem, ale o tym książki nie napiszę raczej. <laughs> Himmler, wracając już do tematu, Himmler był, rezydował w hotelu pod Orłem, był w koszarach artyleryjskich, gdzie oglądał Polaków i Żydów uwięzionych tam w obozie Einsatzgruppen. Później znów wrócił do hotelu pod Orłem, zjadł sutą kolację, miał naradę z wszystkimi przywódcami S S i niemieckiego establishmentu w Bydgoszczy i później udał się następnie do Gdańska. I to jest taka wizyta, która niewiele, niewiele jakby nadal o niej wiemy, mimo tych jakby podstawowych takich danych, bo żaden protokół z takiej narady się nie zachował i nie wiemy do końca, jakie decyzje tutaj zapadły niestety.
Pan jest wielkim pasjonatem tej historii bydgoskiej, ale na pewno nie brakuje też pasjonatów, którzy chętnie sięgają po tego typu y, książki, po tego typu publikacje. Ma pan w Bydgoszczy takie wierne grono czytelników, którzy też ponaglają i czekają na kolejne?
Oczywiście, że tak. Mam swoje grono czytelników, którzy zawsze są na moich spotkaniach, praktycznie nie opuścili żadnego spotkania autorskiego, które prowadzą, przychodzą również na jakieś spotkania, prelekcje, konferencje, w których biorę udział. Więc to jest dla mnie bardzo miłe, to jest świetne uczucie mieć takie swoje grono po prostu czytelników już, takich sprawdzonych, na których zawsze można polegać. No i chociażby już od praktycznie zeszłego roku ponaglają mnie wręcz i przymuszają do tego, by napisać po swojemu, opisać temat września trzydziestego dziewiątego roku tutaj w Bydgoszczy, zwłaszcza wydarzeń tak zwanej Krwawej Niedzieli.
Do rozmowy z naszym gościem Krzysztofem Drozdowskim, autorem jedenastu już książek o historii Bydgoszczy, w tym tej najnowszej, Wojenne sekrety Bydgoszczy. Wrócimy już za moment. Porozmawiamy nie tylko o książkach, ale też o filmach historycznych. Czy to dobry sposób, by zachęcić dzieci i młodzież do tego, by chciały zagłębić tajemnice historii naszego miasta. Zostańcie z nami, to jest program Tydzień w Bydgoszczy. Beata Korzeniowska. Zapraszam.
Najnowsza książka o regionie. Radio Złote Przeboje. Złote Przeboje. Tydzień w Bydgoszczy.
Wcześniej książka, która też wzbudzała dużo kontrowersji, jeszcze nim się pojawiła, dotycząca Doliny Śmierci. Tam udało się panu dotrzeć do materiałów, do których było bardzo trudno dotrzeć i zresztą utrudniano panu również pracę nad tą książką.
No tak, starano się jak, jak było można, ale że pasja to jest chyba coś największego na świecie, co może mieć pisarz, autor, historyk, no to nie spocząłem, żadne przeciwności losu tutaj nie stanęły mi na drodze, chociaż mocno próbowano i udało się tą książkę napisać. W sumie ona powstała tak naprawdę z przypadku, a raczej z takiej, powiedzmy, bezsilności, kiedy nie chciano mnie słuchać, gdzie tylko lokalne media dawały wiary temu, co mówiłem, a prokuratura I P N u wręcz powiedzmy pukała się w czoło, kiedy przedstawiałem kolejne dowody, to teraz prokurator prowadzący śledztwo mówi, a jednak Drozdowski miał rację. I na jesień zapowiadają rozpoczęcie badań e, sondażowych na terenie Doliny Śmierci. To jest moje wielkie osobiste zwycięstwo, że udało się do, udało się do tego doprowadzić, raz, że do wznowienia tego śledztwa, a dwa, do rozpoczęcia jakichkolwiek prac terenowych, sondażowych na tym terenie. Oczywiście nie udałoby się pewnie bez pomocy właśnie mediów, e, radia, telewizji i prasy tutaj lokalnych. No ale mimo wszystko wiele osób w trakcie, które chciało pomóc, odpuściło, a niektórzy nawet nasi bydgoscy naukowcy, nie będę już podawał nazwisk, wcześniej też tego nie zrobiłem, dzwonili do mnie i mówili: Krzysztof, zostaw ten temat, nie wolno tego ruszać, będziesz wyklęty przez Kościół, przez historyków i tak dalej, zostaw ten temat, niech jest jak jest. No teraz już wiem, dlaczego tak mówili. Mówili to dlatego, że ich badania po prostu trzeba odłożyć do kosza.
I to był powód, przez który mnie tutaj odsądzali od tego, od, od tego tematu po prostu.
Kto powinien sięgnąć po tę pana publikację?
Wszyscy, wszyscy. To i, i stary, i młody, że tak powiem, bo e, są tu rzeczy opisywane, o których e, oprócz e, kilku historyków, można powiedzieć, nikt nie ma jakoś pojęcia, nie ma wiedzy. Tu są rzeczy, z których i zawodowy historyk dowie się czegoś nowego dla siebie i każdy laik chodzący po naszym mieście, który historią miasta się zupełnie nie interesuje, to też czegoś się z tych moich publikacji na pewno dowie. A z tej najnowszej, mówię, jest ona pisana w takim stylu, powiedzmy, dziennikarskim, publicystycznym, więc bardzo przystępna. To jest taka chyba moja pierwsza lektura do poduszki, można powiedzieć. I można spokojnie sobie rozdział razem z dziećmi wieczorem usiąść i, i przeczytać i no, na pewno się nie przyśnie przy nim, bo są dosyć ciekawie opisane.
My tej naszej historii lokalnej to rzeczywiście tak za dobrze nie znamy pewnie. A z kolei młodzież, dzieci zachęcamy do tego, by interesowały się historią i swojego miasta, i swojego kraju. Dzisiaj na przykład powstają filmy, na które hurtem zaprasza się młodzież, w tej chwili Piłsudski, Legiony. Świetne historycznie filmy zrobione w nowoczesny sposób, które mają przyciągnąć do kina młodzież.
No z tymi filmami to teraz akurat różnie było, bo i Piłsudski, i Legiony to mają mocno skrajne opinie. Jedni mówią, że Piłsudski to jest super film, a Legiony to jest po prostu szmira. A drudzy mówią znowu już znawcy na odwrót zupełnie, więc ciężko się połapać, najlepiej iść samemu do kina i się przekonać, wyrobić sobie własną opinię. Takie filmy, powiedzmy historyczne, trzeba odróżnić od tego meritum historycznego, tego mięsa, które tam powinno być, od po prostu filmu, od samej jakby konwencji filmowej. Jedna może się podobać, druga nie. Ja już swoje zdanie mam wyrobione, ale <laughs> nie będę go zdradzał. Niech każdy sobie wyrobi swoje, bo przecież na tym to polega. Natomiast filmy takie historyczne, mam wrażenie, co do chodzenia całymi szkołami, że tak powiem, to zawsze pamiętam, że w szkole podstawowej też chociażby na Pana Tadeusza byliśmy przymuszeni pójść. Ja na tym filmie strasznie się nudziłem, strasznie mi się nie podobał. Natomiast zmusił mnie do tego, że po powrocie do domu w końcu przeczytałem Pana Tadeusza. Wcześniej w szkole nie chciałem tego zrobić, jak był przerabiany na lekcjach. Po filmie przeczytałem go, poszedłem jeszcze raz do kina, obejrzałem i przeczytałem jeszcze raz. Także może to te lektury jakby w kinach i te takie właśnie filmy historyczne może jednak do czegoś doprowadzą.
Namawiają trochę młodzież. A propos Piłsudskiego, to leży tutaj jeszcze jedna pana książka. Artylerzysta Piłsudskiego.
Tytuł jest troszeczkę może przewrotny, ale są to wspomnienia generała Jana Chmurowicza, Jana Władysława Chmurowicza, który w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego przebywał w Bydgoszczy. Dowodził piętnastą Dywizją Piechoty, był również do trzydziestego szóstego roku komendantem garnizonu wojskowego. Z Bydgoszczą wiążą się u niego dosyć tragiczne wspomnienia, ponieważ na zapalenie opon mózgowych zmarł mu tutaj syn, a sam generał Tak jakby stracił wiarę i ochotę na dalszą pracę, że poprosił nawet o przeniesienie do cywila, ale na szczęście to się nie udało.
Pan oczywiście bardzo mocno zachęcił teraz do tego, by sięgać po te, po te pana publikacje. Gdzie szukać tych książek? Czy można wejść do księgarni i kupić książkę Krzysztofa Drozdowskiego?
Można, można prawie, prawie w każdej księgarni bydgoskiej, e, jeśli mówimy o samej Bydgoszczy, to można te książki zakupić. E, natomiast ja wszelkie portale aukcyjne e, w internecie też dysponuję moimi książkami. Ja zawsze jestem na tyle otwarty, że każdy może poprzez media społecznościowe, chociażby przez Facebooka do mnie napisać i spotykam się z ludźmi i sam im wręczam moją książkę, sam im bezpośrednio sprzedaję, u mnie pod domem praktycznie, gdzie zawsze jest możliwość zamienienia kilku słów ze sobą, a z tych kilku słów czasami wychodzi kolejna książka.
No właśnie, a propos kolejnej książki w przyszłym roku?
Broń Boże, jeszcze w tym roku dwie. Zresztą jest tutaj w Wojennych Sekretach Bydgoszczy, na okładce zaraz postanowiłem dać zapowiedź. Jedna to będzie lada chwila, praktycznie dwa trzy tygodnie. Tu będą znowuż opracowane wspomnienia porucznika Wacława Jałowika z siódmej Dywizji Piechoty. Ta dywizja do dzisiaj ma tylko jeden artykuł historyczny napisany na swój temat. Żadnej innej książki, żadnych innych wspomnień nie ma, więc to będzie dosyć znowuż nowum takie. A kolejna to Pomorskie tajemnice nazistów, pisana mniej więcej w takim samym stylu jak Wojenne Sekrety Bydgoszczy, tylko że rozszerzona już nie o samą Bydgoszcz, chociaż też będą mocne wątki bydgoskie nieznane do tej pory lub mało znane i tutaj rozszerzone, ale tutaj aż do Gdańska sięgnąłem tym razem po różne ciekawe historie.
A naszym gościem w programie Tydzień w Bydgoszczy był Krzysztof Drozdowski, bydgoski pisarz, publicysta, autor wielu publikacji o historii naszego miasta.